Siemka, dziś kolejny dzień, kolejny film. Dziś nie będzie nic z napraw, bo pogoda nie rozpieszcza. Nie jest tam zbyt ładnie, a miałem takie bardziej naprawy no, na zewnątrz bym musiał robić. Ale film będzie. Pamiętacie, jak rozbijałem skarbonkę? Tam za mną już są narzędzia. I dziś sobie je rozpakujemy, zobaczymy, co tam jest i podam wam dokładne ceny, żeby nie było, by później tam ktoś nie pisał, o, bo nie kupiłeś za wszystko. Pieniądze zostały wydane do zera całkowicie. To może najpierw największa paczka. Może zapytacie, dlaczego ja to? A ja wam za chwilę wytłumaczę, dlaczego akurat ja to. Wcześniej też miałem ja to. Cena tego zestawu trzysta osiemdziesiąt złotych. Aż szkoda używać. Ale co już widzę, że jest gorsze niż w starej wersji. Plastikowe zatrzaski. Z plastiku zrobione. No to powiem, coś się popsuli. O, jaka świeżość. No, ładnie to wygląda. Bardzo ładnie. Ogólnie nasadka jedna druga cala, trzy ósme i jedna czwarta. Czyli taki standardzik. Tu mam stary zestaw rozjechany. W nim, w tym starym zestawie zepsuła się ta mała grzechotka, ale dokupiłem sobie też z Yato tą grzechotkę. I tu mam jeszcze zestaw taki grzechotek Neo. Są to grzechotki jedna czwarta cala. I co mi się w nich od razu nie spodobało, to opakowanie było zrobione tak, że jak się otworzyło, ono się same ca-, cały czas zamykało. Trzeba było ją, trzeba było bardzo dogiąć tu tą blachę, a i tak się to czasem zamyka same. O, i patrzcie, co mi się nie podoba w grzechotkach Neo. Tu jest luz niesamowity.
Przez to nie kupiłem Neo. Nie mówię, że są jakieś złe, że się psują, ale z takim luzem się, no źle się robi. Tu też jest luz, ale tu jest mniejszy luz. To jest dwa razy mniejszy luz. A tu to lata jak chce. Wszystkie tak jak sprawdzałem, to na każdej końcówce wszędzie to, tak to lata. Więc temu nie kupiłem Neo. Teraz będzie szkoda używać tego. Kolejną rzeczą to są szczypce Segera. Koszt trzydzieści złotych. Przydatne, bardzo przydatne. Nie było drogie. Pamiętacie, jak robiłem hamulce, to do wyciskania, do wciskania tłoczka używałem imadła. Teraz kupiłem sobie taki przyrząd specjalny do wciskania tłoczka. Koszt dwadzieścia pięć złotych. Kolejny taki klucz opaskowy do odkręcania filtrów. Do B M ki się to akurat mi nie przyda, ale czasem mam też inne pojazdy. Może się to przydać. Przy, na, do samego motocykla może się mi to przydać. Dyszka. Takie redukcje nasadek. Tu będę miał do tej małej zakrętarki. I tu jest na jedną drugą cala na nasadki trzy ósme i jedna czwarta. Przyda się. osiem złotych niecałe. Kolejny klucz do odkręcania filtrów oleju. Tym razem taki łańcuchowy, na takim łańcuszku. Ten wydaje mi się, że będzie dużo lepszy. No ale kupiłem to tak do sprawdzenia wszystko. siedemnaście złotych. Też tanio. Kolejny klucz do odkręcania filtra oleju. Tym razem taki. On się sam zaciska. Jak się odkręca, się sam zaciska. Może być fajny, a jak nie, to nie. Koszt tego dwadzieścia złotych. Kole- kolejna sprawa to są ściągacze do łożysk. Takie małe. Takie mini ściągacze. Czasem do alternatora takie coś się przydaje. Takie małe, nie miałem takich małych. Są trzy, trzy sztuki. Taki malutki, trochę większy i największy. Też to nie było drogie, czterdzieści pięć złotych. Jak z wytrzymałością to nie wiem. Dopiero się okaże w praniu. Takie szczypce zaciskowe, szczypce Morsa chyba się to nazywa. Bardzo fajne, zobaczymy jak z trwałością, ale przydają się czasem w warsztacie. Koszt równe czterdzieści złotych. Wydają się nawet całkiem spoko. Na pewno to nie jest żadna firma super. No ale do moich Do moich tu napraw domowych będą akurat. Czasem coś się zdarza mi malować. Kupiłem porządną maskę z porządnymi filtrami. Zaraz to założę, zobaczę, jak to działa. Ale to jest maska trzy M A. Nie należała do najtańszych. Fajna taka wygląda. Koszt tej maski to dziewięćdziesiąt złotych. Chcecie, możecie wszystko <laughs> rozczytać. No to jest łatwe do rozczytania. Nie ma problemu. Każdy sobie rozczyta. Jak wyglądam? Akurat na koronawirusa. <laughs> Za chwilę nam będą kazać w takich maskach chodzić. Nie wiadomo, co jeszcze rząd wymyśli. Wydaje się ok. Tylko dziwnie gadam w tej masce. Nie no, ogólnie spoko. Zobaczymy, jak będzie się sprawować. Ale głównie to mam do jakiegoś malowania. Bo takie zwykłe maski to przy malowaniu to tutaj i tak wszystko przechodzi. A ta jednak jest fajnie dopasowana. Następny to jest taki ściągacz hydrauliczny do piast. Ogólnie to tak wygląda. Tu się zakręca to. I to jest taki, tak jak ściągacz, tak samo. Tu są te łapki do tego. Zakłada się te łapki i się pompuje. Widzicie, idzie. O, i się same cofa. Super. Mm. Wygląda ok. W sumie chciałem wymienić też łożyska w moim E czterdzieści sześć w kołach, te piasty. No to się przyda. Koszt tego to sto sześćdziesiąt siedem złotych. Kolejny tester akumulatorów. Zawsze chciałem mieć tester akumulatorów. To nie było jakieś drogie. Myślałem, że to będzie droższe. Z tym już się zapoznałem. Już jeden test robiłem. Cena tego dziewięćdziesiąt złotych. Fajne takie. Trzeba podłączyć to do akumulatora. dziesięć sekund trzymamy i sprawdzamy, czy cały czas zielona dioda świeci. Jak napięcie zbyt mocno spadnie, no to diody się inne tu zapalą. Ale mam jeden akumulator taki na sto amperogodzin. On bardzo dobrze działał. Ogólnie na sam koniec zrobimy sobie test mojego samochodu na tym właśnie testerze, bo mój akumulator już ma, nie wiem ile, siedem lat. Już jest sześć siedem lat, już nie jest zbyt świeży i już muszę go co jakiś czas podłączyć. Jeszcze mnie nie zawiódł, ale już nie kręci tak jak nowy.
Więc przymierzam się powoli do wymiany. Teraz tak, pudełko. Co w tym pudełku? W tym pudełku o-ringi. O-ringi, przyda- o-ringi się zawsze przydają. Specjalnie do sklepu jechać po jeden o-ring. Są różne o-ringi. Są zielone. Jakieś o-ringi H N B R. Któreś są do oleju, jak czytałem, że można używać do paliw, olejów. O-ringi metryczne, czarne. Tu o-ringi S E A. Też czarne są. Dużo jest tych o-ringów. A u samej góry taki pojemniczek. No chyba to na własne o-ringi, jak już się kupi własne o-ringi, jakieś dodatkowe, by sobie to ładnie uporządkować. Koszt tego siedemdziesiąt złotych. Dobra, teraz przejdziemy do tego, czego mi najbardziej tu brakowało. Latarka czołowa. Kabelek. Dwa akumulatorki. Ale czuć jakieś, że są <laughs> bardzo lekkie. I to bardzo lekkie. Ciekawe, co to będzie. Aha, już widać, że to jakaś chińszczyzna. pięć tysięcy osiemset miliamperogodzin. No dobra, nie chcę wyostrzyć, ale pięć tysięcy osiemset na pewno to nie ma. Prawdopodobnie będę się musiał wyposażyć w inne, bo to jest tak lekkie. No to jest aż dziwne. Baterie A A zwykłe są cięższe. Tyle diod. Tu z tyłu wkłada się akumulatorki. Zaraz włożymy i przetestujemy. To na, na czerwono świeci? Po co na czerwono? Uuu. Oho, o, teraz to będzie świecić. Zrobię taki sobie szybki teścik. No powiem tak, zgaszę tu całkowicie. I ogólnie, ogólnie spoko. To jest nawet bardzo spoko. Aha, jeszcze stroboskop. Ogólnie fajnie świeci. Dosyć nawet mocno. To bardzo mocno nawet. Do kanału, jak pójdę do kanału, albo coś przy silniku będę robił jak znalazł. Idealnie. Cena tej latarki czołowej pięćdziesiąt złotych. I zostało na sam koniec takie wielkie lampy. Wyglądają fajnie. Zaraz wam pokażę, co można z nimi robić.
Co my tu mamy? Pewnie jakieś ładowarki. W sumie jedna ładowarka. To jest na mikro U S B, U S B. No taka ładowarka jak do telefonu, ale słabsza. No. Patrzcie na to. Wygląda ładnie. Druga. Patrzcie, no duże to jest. Aha, dwa tryby świecenia. No, zobaczymy, jak będą się sprawować w pracy. Ale dodatkowo tu u góry jest takie coś. Aha, teraz. Widzicie? A, to jednym przyciskiem działa teraz. Można je połączyć. Zrobić takie coś. I podwieszamy do maski. To jest, tu są magnesy. O. Tak jak teraz tu zrobiłem. Tak jak teraz tu zrobiłem. Widzicie, do stołu trzyma się ładnie. I to dosyć solidnie się trzyma. No i zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. To ogólnie zabieram do domu. To, co jest z bateriami, bo no mrozy są, bardzo duże mrozy. I nie chciałbym, by mi zaraz te akumulatorki tu padły, bo ta, te latarki tanie nie były. sto siedemdziesiąt osiem złotych, więc no trochę kosztowały. I ogólnie rachunek za wszystko wyszło tysiąc dwieście dwadzieścia złotych. No, czyli dwadzieścia złotych więcej, żeby nikt później nie, nie mówił, o, bo nie kupiłeś za wszystko. Już się mi tu zimno robi w garażu. zero stopni. Ale dobra, jeszcze miałem zrobić teścik akumulatora. Patrzcie na to. Ogólnie nie idę bezpośrednio do akumulatora, bo to nie robi różnicy. Plusik, minus do minusa.
dwanaście woltów. No to trochę już mało. I teraz trzymamy dziesięć sekund ten guzik. I jeśli spadnie zbyt dużo napięcia, to, to nam te, to nam się inna dioda wyświetli. Dobra, zaczynamy. No widzicie, już jest słabo. Dobra, dziesięć sekund minęło, jedenaście sześć teraz jest. No już nie jest zbyt spoko ten akumulator. Nie jest całkiem zły, ale też dobry też nie jest. To tak działa ten teścik. Teraz takie małe pytanie. Czy u was też tak nadkola wyglądają w zimę? <laughs> Pełno śniegu. Dobra, myślę, że się podobał film. Ja się z wami żegnam. Dopóki będą takie ostre mrozy, dziś w nocy było minus osiemnaście, no to ciężko będzie z nagrywaniem. Zobaczę, może się mi coś uda, może mi jakiś pomysł wpadnie, taki by tu nagrzać w garażu i zrobić coś w garażu, ale na razie, no na razie nie mam takiej roboty, by robić w garażu. A teraz ja się z wami żegnam. Na razie, cześć!